Witam Was bardzo serdecznie. Boże, rozwalam tu wszystko. Słuchajcie, co może być jednocześnie szybkie, jednocześnie żarłoczne, jednocześnie ogromne? Będzie to bohater dzisiejszego odcinka, ptasznik na dziś, a mowa o gatunku Acanthoscurria geniculata. Lecimy! Pierwszy primo, proszę nie zwracać uwagi na moją twarz. No, także jestem troszkę po zabiegach, także no tutaj się dzieją takie rzeczy nieważne, nie mogę się pomalować, także jestem sotę. I nie było ostatnio w zeszłym tygodniu odcinka, ponieważ byłam tak zmęczona, miałam tyle na głowie, że nie miałam siły do tego usiąść. Ale dzisiaj do Was wracam, do Was przychodzę. Krótko, zwięźle i na temat. Teraz już przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli sobie porozmawiamy o Acanthoscurria geniculata, czyli takim jednym z najbardziej popularnych gatunków, które się przewijają wśród hodowców, tudzież pasjonatów, także u osób, które chciałyby posiadać swojego pierwszego ptasznika. Jest to ptasznik najczęściej znajdujący się w ogóle, wiecie, gdziekolwiek w propozycjach do zakupu jako ten pierwszy gatunek. Także co takiego charakterystycznego jest w przypadku tego gatunku, to jest przede wszystkim, tak jak wcześniej na samym wstępie mówiłam, sama żarłoczność, rozmiar, przyrosty tego ptasznika. On potrafi dorosnąć do 20 cm rozpiętości odnóży. Wiecie, że cały jest tutaj. No i oprócz tego jest też, lubi jeść, po prostu lubi jeść, też ma apetycik nie lada malutki. Naprawdę bardzo skory jest do jedzenia. A wygląd, o właśnie, jak wygląda. Jest to ptasznik dość ciekawy, interesujący ze względu na to, że na odnóżach ma takie białe paseczki. No naprawdę wygląda to wyśmienicie i w kontraście z takim ciemnobrązowym, prawie czarnym karapaksem tułowiem i tymi odnóżami te paski są bardzo fajnie dostrzegalne. Ja bym chciała Wam pokazać moją Basię, czyli właśnie też pierwszego ptasznika, którego zakupiłam, był to właśnie ten gatunek. Natomiast ona się no gdzieś skryła w jamce, która <laughs> została dla niej zrobiona i wiecznie siedziała na zewnątrz, a w tym momencie znajduje się w środku jamki, także będziecie musieli poglądać ptaszniki, które zostaną przeze mnie znalezione w internecie. No nie pokażę Wam mojej pięknej Basi, jest mi z tego powodu bardzo przykro, no ale tak dzisiaj jest po prostu. Dobra, co dalej? Ja po prostu dzisiaj, nie wiem, tydzień mnie nie było, no teraz już 2 tygodnie i ja już po prostu mam mnóstwo energii. Ja widzę statystyki i wiem, że nie subskrybujesz tego kanału, więc jeżeli chcesz, to nie, musisz, po prostu musisz, bo ja na Ciebie patrzę, patrzę.
O, a wiecie, co też jest w ogóle ciekawe? Jak wyglądają młode tego gatunku, bo one w ogóle nie przypominają tego, jak wyglądają dorosłe osobniki, a one są takie różowawe z ciemnawą plamką na odwłoku. No, co tu się zajawia? Zajawia nam się też taka ważna informacja, że jest to też ptasznik. W ogóle, wiecie, ptaszniki przy swojej, chciałam powiedzieć, dysmorfii płciowej, właśnie one nie posiadają tutaj w tym przypadku tego gatunku dysmorfii płciowej, czyli samica i samiec będą wyglądały tak samo, będą się różniły natomiast rozmiarem. Boże, ja naprawdę dzisiaj sobie coś rozwalę z tym mikrofonem. Ale samiczki 20 lat żyją około, samce zdecydowanie krócej, kilka lat tak naprawdę potrafią przeżyć po osiągnięciu dorosłości, także trzeba szybko, szybko, szybko je rozmnażać, bo <laughs> chłopy padają. Ach, te chłopy, naprawdę. Nie? Nawet średnia wieku ludzi, chłopów jest krótsza. <laughs> Matko jedyna. Chociaż jak Wam przychodzą do głowy takie głupie pomysły, to potem się nie ma co dziwić, że kończycie marnie. Acanthoscurria geniculata występuje w brazylijskich, tak to się odmienia, w brazylijskich lasach deszczowych, tam też zamieszkuje, jest to ptasznik naziemny, tudzież lekko podziemny, kopie sobie norki gdzieś tam dookoła korzeni, tam można znaleźć, więc też wyższa wilgotność tu będzie wskazana, ale o tym w sumie zaraz. No i ptasznik ten tam poluje i tam żyje i chyba nie wiem, co jeszcze więcej <laughs> dodać na ten temat. Natomiast ciekawosteczka, czy to jest ciekawosteczka, no jak się ten ptasznik, prawda, zachowuje. Jest on łagodny nawet bym powiedziała, ale to zależy. Acanthoscurria geniculata polecana jest dla początkujących hodowców z tego względu, że jest to ptasznik przede wszystkim słabo jadowity, jego mechanizmy obrony to jest głównie wyczesywanie włosków parzących z odwłoku. No i tutaj też, w sumie ja nie widziałam, prędzej ucieczka, raczej nie pokazuje kłów jadowych, chociaż dobra, sorry, przypomina mi się jedno z karmień, które niedawno miałam jeszcze, dopóki się dziewczyna nie schowała u siebie w norce i ona w tamtym momencie, no po prostu wręcz prawie się na plecy położyła. Ja nie wiem, co ją tak przeraziło, może ten karaczan, rozmiar karaczana, penseta, cokolwiek to by nie było. Raczej jest to ptasznik i łagodniejszy, a przede wszystkim słabo jadowity. Jak sobie kupicie taką ptasznikową piękność, to możecie trafić też genikulatkę, który będzie taki ptasznik właśnie łagodniutki, ale można też trafić acanthoscurrię, która będzie po prostu chciała Cię upierdzielić w palucha, kiedy tylko otworzysz jej szybę terrarium. Mój osobnik to jest jakaś w ogóle, nie wiem, jakieś kombo totalne, bo ma trochę tego, trochę tego. W sensie sprowokowana dziabnęłaby, ale tak sama z siebie, no to naprawdę jest Delikatna perełka. W ogóle tam też takie rzeczy niemiłe czytałam. Ja w ogóle chciałam się poskarżyć, bo ja czytałam bardzo niemiłe rzeczy, że to jest podobno żarłoczna maszyna do zabijania. I jest to żarłoczny ptasznik, to prawda. Jeżeli rzucicie jednego karaczana, to zje sobie potem też kolejnego, tudzież świerszcza. Zależy, czym karmicie. Niekoniecznie jest to taka maszynka do wiadomo czego, ponieważ często też ta żarłoczność jest mylona z agresją i ptasznik jest tak naprawdę chce coś upolować, a jest to mylnie odbierane jako agresja. A to jest, no zwłaszcza Basia, no słuchajcie, no tu Wam pokazuję, bo tu stoi Basia, ale Basia jest kochana, tylko jest ukryta, jest skryta dziewczyna. <gasps> Wiem, a wiecie w ogóle? Nie wiecie, bo teraz Wam powiem, <laughs> że, no tak, to, że są słabo jadowite, mówiłam. Natomiast ja nie wiem jednak, co chcę powiedzieć. Potocznie na gatunek Acanthoscurria geniculata mówi się gienia. I to jest często używane określenie i też właśnie, nie wiem, czy tak mówiłam, bardziej mówiłam chyba Basia, ale też raczej dużo osób mówi, że ma gienię, chce kupić gienię, jaką gienię. A polska nazwa tego ptasznika to jest ptasznik białokolanowy. No, ale jak widzieliście, to wiecie dlaczego, nie? Terrarium dla takiego ptasznika to będzie taka kosteczka, raczej 35 na 30 na 30. Więcej torfu troszkę można dać. Najlepiej też zrobić kryjóweczkę. Kira, przeszkadzasz, pieseczku. Ja to powiem, będę przekrzykiwała ją. Dajemy troszeczkę więcej torfu, kryjóweczkę, ponieważ ten ptasznik się nie będzie nam wspinał. Nie wiem, chciałam powiedzieć, że się nie będzie wspinać, ale nieraz widziałam Basię gdzieś tam hen wysoko. Trzeba uważać, żeby nie spadł, nie zrobił sobie krzywdy, bo jednak nie są to ptaszniki nadrzewne, nie skaczą, nie wspinają się raczej tak, wiecie, że typowo jak na przykład niektóre... Sorry, no naprawdę te ledy coś mi... One też potrafią fajnie przekopać przygotowane wcześniej przez Was terrarium, także nie można się nastawiać, że jeżeli postawicie roślinkę w konkretnym miejscu, to ona tam zostanie. Nie ma takiej opcji. Wilgotność 75% około, temperaturka 25 do 28 stopni. I ostatnia ciekawosteczka, słuchajcie, w tym temacie, to jak byście chcieli rozmnożyć taką Acanthoscurria geniculatę, to musicie się liczyć z tym, że może być dużo potomstwa, bo one z jednego kokonu, tam widziałam takie fajne, rekordowe liczby, do 1000 młodych mogą mieć. No, także jest tego dużo, dlatego też w sumie ten ptasznik jest tak łatwo dostępny i tak taniutki. Pam, param, zakończonko, jeszcze tak na zakończonko, słuchajcie, ja po prostu uwielbiam ten gatunek. Może mam też sentyment ze względu na to, że Basiunia była moim pierwszym ptasznikiem ever. Natomiast jest to taka czarno-biała perełeczka, którą warto mieć u siebie w kolekcji, bo jest to piękny ptasznik, żarłoczny ptasznik, widowiskowy, z fajną polską <laughs> nazwą.
I na pewno, na pewno, na pewno dobrze widać terrarium. O ile nie szykuję się do wylinki, bo podejrzewam, że teraz to się u niej dzieje. Także no, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu się widzimy. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo ja bardzo chcę, żebyście tu wszyscy byli i żebyście ze mną razem sobie tutaj tworzyli tą przepiękną społeczność. I bardzo lubię, kiedy mi zostawiacie komentarze, kiedy ze mną rozmawiacie na różne tematy. Naprawdę mi się to bardzo podoba i no jeszcze bardziej mnie ekscytuje ten terrarystyczny świat. Chociaż powiem Wam, że ostatnio to się zaczęłam trochę też w innych kierunkach rozwijać. Nie, że nie tylko ptasznikowych. Mam już modliszkę. Jedną, ale mam. O niej chyba powiem sobie w kolejnym razem, nie? Co jeszcze mam? I to wyjdzie na to, że tylko modliszkę kupiłam. Ale 9 marca jadę na targi do Warszawy i tam kupię coś super. Kupię normalnie, zobaczycie, ale po prostu się nie mogę doczekać. Taka perełeczka będzie. To jest bardzo popularny gatunek, ale nie będzie to ptasznik, też nie będzie to pyton, ani żaden wąż, zobaczycie, bo nie mogę się doczekać. Także subskrybujcie, żeby nie ominąć takich treści. I z tą pełną energią mną się z Wami żegnam. I jeszcze raz dzięki wielkie, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I zasubskrybujcie. Pa, pa! Jak kawkę mi wyślecie, to ja sobie będę mogła kupić lepszy mikrofon, a nie ten. Taki, wiecie, designerski, co wszyscy mają. Mi się taki marzy. <laughs>